Witam, dzisiaj jest ze mną Kuba.
Siema.
I po kilku próbach wreszcie udało nam się odpalić Fortnite'a. Już możesz wchodzić do festiwalu zimy. No to który prezent otwierasz?
E,
Ja mogę ten niebieski z tyłu. Po lewej stronie.
a ja ten największy otwieram.
Dobra. Uwaga, co mi wyjdzie? I cyk! Co będzie? Pakiet muzyczny. Od Paluch Rybny.
O!
Ja mam pakiet muzyczny.
<laughs>
Zobaczmy sobie.
A ja mam fajny zbierak.
Co to jest? Ale kozak. Dobra, po kilku próbach wreszcie jesteśmy w gierce i tak w ogóle to jest tutaj choinka. A wczoraj jej jeszcze nie było. Dobra, ja lecę sobie gdzieś indziej.
O. O, teraz ja jest mam leciutko cienie.
Najgorsze jest to, że mam typa i najgorsze jest to, że mi się ustawienia zresetowały. Więc dzisiejszy film może się trochę spóźnił. Dydam! Przez to, że mi się ustawienia zresetowały, bo nie umiem w ogóle trafiać. Mam typa. Dostał. Ma biało. Tutaj jest. Nie mogę zaznaczać! Pod którym ja mam zaznaczanie w ogóle. Dostał? Leży. Więc musimy się postarać.
Uważaj.
Mam nejdy, czekaj. Dostał. Leży. Drugi, drugi, drugi. Uważaj. Koronę ma. Drugi jest tu. Leży.
Fajnie.
Dobra, bierz sobie. Ja mam już.
O!
Skąd? Ja go nie widzę. O, widzę. Dostał. To bot jest. Jeden leży. <laughs> To jest bot! Na stówę to bot. Edytowanie pod G. Dostał, leży. Ale progamer leży. XD!
Aha!
Dobra, to jest chyba gościu, bo się zboksował. Nie dostał. Ja dostałem, ale on też. 54 dostał. Dostał. Leży. Okej. Trzech mam. A to bot jest! Jezus Maria. Ale typy tam też są.
I chłopy.
No wiem. To są chłopy, no. To nie bot. Jeden dostał heada tutaj.
Idą się mgiełką. Mgiełką się tam.
Lagi mam, Jezu, teraz! Dostał heada. Jeden jest dead, jeden. Dobra, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Widzimy się jutro. No a ja już się z Wami żegnam. Pa!
No ja.